Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj Legacy, bardzo mnie to cieszy, bo wyniki, znaczy wyświetlenia Legacy są chyba najlepsze na moim kanale. Jestem bardzo zadowolona i dziękuję Wam, że oglądacie i że chyba się Wam ta seria podoba. Więc postanowiłam, że tak <laughs> z tej okazji zrobię remont. Znaczy nie zrobiłam takiego remontu, tylko troszeczkę podrasowałam domek, żeby tak ładniej wyglądał. Dałam płotek, dałam trochę kwiatów, pozmieniałam okna, bo były takie żółte, zrobiłam białe. No i takie zmiany. <laughs> To z takiej okazji, takie zmiany, słuchajcie. No, ale w każdym bądź razie też ogarnęłam naszego Scotta. Trochę, w sumie Aurory to nie, dałam jej jeden nowy strój. No ale przed domem tutaj właśnie dałam trochę kwiatów, bo tak doszłam do wniosku, że jest jakoś tak pusto w tym domku i tak w ogóle, i w ogóle. No i dałam tutaj jakieś takie tutaj tu obramówki chciałam powiedzieć. No płotek dałam. Przestawiłam samochód właśnie stamtąd, bo tak daleko był. Tutaj dałam też tutaj ten rower, tutaj jakaś gazeta, tu słoneczniki takie dałam. Tylko jeszcze skrzynkę by się przydało przemalować, bo ona ma taki jakby żółty odcień. No i cały domek przemalowałam, czy nie? Pomalowałam tylko tutaj te fundamenty jakby, bo one były takie szarawe. No i przerobiłam też właśnie naszego tutaj <laughs> pana Scotta. Mówiliście, że ze Scotta jest dobre ziółko. No właśnie, <laughs> więc zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Na dzisiejszy on jest chory. Na dzisiejszy odcinek jakoś nie mam większych planów. Jest jesień, więc tutaj proszę Was, już jest, będzie zimniej, coraz chłodniej, coraz chłodniej. Przegrałam z wami, jak was nie było, <laughs> przegrałam z nimi chyba całą sobotę, z tego co mi się dobrze wydaje. No i poznałam troszeczkę ludzi, bo tak mówię, no musimy troszeczkę zaczerpnąć jakichś znajomości. Tutaj troszeczkę osób poznałam, właśnie bardziej dla Aurory poszłam poznać paru panów <laughs> nadnaturalnych. I tak, nasz Kalen tu był, ale tak patrzę, kurczę, może nie mogę go poznać, bo on... Poznałam takiego wilkołaka z tej takiej rodziny wilkołaczej. <laughs> Ale kurde, czy ja go nie mam znajomych? A, to on. To nie, to jednak nie jest taki fajny, jak myślałam, że będzie. <laughs> Jakiś taki dziwny. No ale nic, może kogoś jeszcze poznamy. Też przecież, bo ja chciałabym, żeby właśnie Aurora miała nadnaturalne dziecko, w sensie jak żeby jej dziecko było postacią nadnaturalną. No i tutaj pytanie do Was. I kim? Jaką postacią nadnaturalną byśmy tutaj wplotli, jaką postać nadnaturalną w w naszą rozgrywkę. Weź idź sobie zjedz na przykład szprotkę. Sushi ze szprotką. Naleśnik z owocami. Jaką właśnie postać naturalną tutaj byśmy... Wróżki trochę długo żyją, dla mnie za długo nawet. Więc raczej wróżka nie. No i wkurzają mnie te skrzydełka, że mają te wróżki przy każdej okazji. Myślałam może nad wilkołakiem, chociaż niby wilkołaka mieliśmy w pierwszym pokoleniu, bo nasz Alex był wilkołakiem, bo wypił tego napoju troszeczkę. Poszła mi stąd, czego mi tu wyjesz? Nie wpuszczę cię do domu, Carmela. No i też myślałam o żeby była wiedźmą. Wiedźmą, znaczy wiedźmą bądź wiedźmem, <laughs> czarodziejem w sensie. Wampirem to bym nie chciała, dżinem też nie, duchem też nie, więc co mi zostaje? Wilkołak albo wiedźma? No nie wiem, dajcie mi koniecznie znać, doradźcie mi coś, gdzie tutaj, w jakich sferach szukać, bo w sumie też moglibyśmy atakować ten sklep z eliksirami i przez eliksir zamienić sobie to dziecko, nie? Na naturalną, ale ja bym wolała z takiej prawdziwych krwi i kości, wiecie o co chodzi. Ej, czemu ty śpisz jeszcze? Wstawaj, legacie. Idź się wysikaj. Użyj, o, i możesz sprzątnąć od razu. Weź kąpiel i też sprzątnij. <laughs> Wykorzystamy go ci trochę. I przyjdziesz, zjesz naleśnika, a potem właśnie pokażesz się nam wszystkim tutaj. Aurora, ty w ogóle wszystko masz już super pięknie i co by tu z tobą zrobić? Pokaż nowy strój. No ale podejdź w tą stronę. O, to jest nowy strój Aurory, czyli taki sweterko, bluzko, coś tam, różowe i dżinsy i trampki. Weź do tego kota idź. Małek ma kontakty, on chyba ma dzisiaj ogólnie urodziny, tak mi się wydaje. Weź mu tutaj coś tam, wzmocnienie, pochwal za to, że jest żywiołowa, tak. No i tak przy niedzieli pomyślałam sobie, że też pojedziemy do naszej rodzinki, do mamusi, do tatusia, do brata i poprzedstawimy nowego <laughs> faceta. Wypadałoby. <laughs> Wypadałoby to zrobić, słuchajcie. Pokaż mi tutaj. No kurczę, ja myślałam, a może my byśmy sprawdzili, słuchajcie, ten. Czy mamy profil? Mamy. No, spróbujmy w ten sposób. Przecież Scott nie musi wiedzieć. No właśnie, ma dziś urodziny. Wydaje mi się, że on sam to też dobry jest tutaj flirciarz, więc wiecie. Nie mamy co tutaj się przejmować. O, to jest ten Dwayne, czy jak tam to czyta się. No, w sumie jakby mu zmienić fryz, no nie wiem, tu jakiś staruszek, tu jakiś, on jest chyba wampirem, to od razu odpada. A tu Branch, jakiś Rick, Dawid, o ho, ho, ho. Dawid tutaj, Argus, on jest wilkołakiem. No nie ma fajnych simów, ładnych takich, żeby byli fajni, przystojni. Babek może bardziej, może w sumie Karen, mamo, <laughs> dlaczego masz tutaj randkowy profil? No pięknie, trzeba powiedzieć tacie, nie?
Ogólnie właśnie może pobiorę jakiegoś sima w sumie. Gdzieś tam znajdę, wsadzę jakiegoś sima, może sama stworzę? Nie wiem, zobaczymy. Ale może po prostu kogoś pobiorę. Dobra, co ty teraz będziesz robiła? Co ci trzeba? Logikę masz dobrą, nastrój masz dobry. Trzeci poziom masz dopiero. Słabiutko. Jest dopiero 7 rano, więc ja nie wiem, co ty byś mogła porobić. Nie mam dla ciebie pomysłu. Musimy... Oglądaj otoczenie? Aha. <laughs> Okej. No to oglądaj, jak tak bardzo chcesz. Poczekamy na tego Scotta, pokażę wam go w kasie. Voila! Oto nasz Scott. Podoba mi się ta jego stylówka, chociaż może teksturki nie są idealne i piękne, może też wina tego, że mam ustawienia trochę mniejsze. No ale podoba mi się ta bluza, te spodnie i do tego taki trampek. Myślę, że spoko. No mam mu na razie jeden strój na co dzień. W razie to będę mu zmieniała, bo myślę, że jakoś nie będziemy się strasznie aż tak na nim skupiać. Trudno, może się kiedyś dorobi drugiego stroju. No wiadomo, tutaj wizytowe dałam mu coś takiego, no bo nie mam nic innego. Z piżamek to co ja mu dałam, a dałam mu te, o to też jest z gry. Ja lubię te piżamki z tego dodatku, Boże, z akcesoriów, ale ja nie pamiętam, teraz zabijcie mnie, nie pamiętam jak się nazywają, ale no, z tych akcesorii lubię. Lubię, lubię, lubię te piżamki. Sportowy strój, no dawaj, nie wstydź się. Taki coś na żółciutko troszeczkę. Jeżeli chodzi o kąpielówki, to chyba takie mu zostawiłam, jakie miał. No. A ubranie na dwór to dałam mu taki, patrzcie. <laughs> Tyryryrym, tyryryrym. Pokaż się, no, dawaj skocie, kocie. Hello. Come, please. Show. Jej, takie coś. Nie wiem, czy to jest takie jakieś... Taka jakaś kurtka, czy to jest jakaś skórzana kurtka na takim futerku, czy to jest jakaś taka zwykła kurtka? No, ale tak klimatycznie do tego Moonlight Falls, tak mi się kojarzy, nie wiem dlaczego, ale tak się prezentuje nasz kawaler. No i co? To tyle. <laughs> To tyle w kasie. Dobra, wyślemy naszego Scotta do szpitala na szczepionkę, bo on bo jest chory po prostu. I co? I w ogóle chciałam wam powiedzieć, bo w tym Moonlight Falls to jest takie chyba jedyne miasto, gdzie wszystko jest takie rozproszone. Nie ma tak jakby jednego punktu, tylko no jest niby jeden punkt, ale w tym punkcie to tylko jest jakieś wojsko, ratusz, komisariat i tu jest biblioteka i ten. A tak, tutaj jakieś jest to, tutaj są jakieś sklepy, tutaj jest księgarnia i ten, tu jest szpital, w ogóle tu remiza, po drugiej stronie jakieś kino i tak dalej. Tak przeważnie to wszystko jest w takiej kupie, nie? W kupie, <laughs> ale tutaj jest takie wszystko rozproszone. Tutaj gdzieś jest siłownia, więc ja mam często problem ze znalezieniem jakiejś danej rzeczy, która mnie <laughs> interesuje, no ale dobra, może trochę ogarniemy. Patrzcie w ogóle, jak mamy blisko sklep, więc proszę tutaj chodź Aurora przez ten czas, co twój Scott pojechał do szpitala się leczyć. O, chciałabyś, o, jak słodko, dobra. To idź się leczyć, nie, to twój facet poszedł się leczyć, ty idziesz Ten, ona w ogóle podjąć kurs umiejętności nauka. To może w tygodniu bardziej, co? Teraz, aha, z buta idziesz. No spoko, w sumie racja. No, zobaczymy, co tam sprzedają w tym sklepiku. Co tutaj jest. Ogólnie też chciałabym... A, już jest zdrów. No super. Został uodporniony elegancko. Bo wiecie, te pokolenie, to pokolenie będzie takie skupione na tych nadnaturalnych rzeczach w tym mieście nadnaturalnym. O Boże, jaki on jest, o ja, ale creepy troszeczkę, nie? Taki, ojeju. Wow, ziomek. Oberon Summer Dream. Okej, dobra. Ciekawe, ciekawe. No, ale ogólnie właśnie tak jest tutaj wokół tego się, tego całego, wiecie, nadnaturalności. Chciałam się was zapytać, czy będziemy jeść magiczne fasolki. Bo wiecie, że magiczne fasolki mogą wywołać różne rzeczy, ale też mogą spowodować śmierć. <laughs> Wywołać śmierć. Więc no, czy będziemy tak ryzykować? Czy bawimy się, a co tam szkodzi, czy nie? Dajcie koniecznie znać. Flakonik rozkoszy. Wypiją przez dłuższy czas, nie będą znudzeni ani samotni. Tutaj to spać. Serum melancholii. Flakonik oświecenia. Pociągnij. O, to byśmy wzięli. W ogóle ja bym chciała, może weźmiemy w ogóle podstawy alchemii? Może właśnie zaczniemy Aurorę tego uczyć? Ona jako lekarz. Serum wzmocnienia życzeń. Podwójna stawka. Nie, bo tutaj jest... Tutaj jest za drogo. Może weźmiemy też ogrodnictwo. Może byśmy zaczęli też hodować te wszystkie nadnaturalne dziwactwa, te wszystkie rzeczy różne i tak dalej, i tak dalej. Czemu nie? Badaj alchemię, dawaj Aurora, co tam będziemy się... Nie jesteś jeszcze nadnaturalną postacią, ale myślę, że ona ma takie, wiecie, zadatki na to. Może sama kiedyś się zamieni w jakąś nadnaturalną postać i to właśnie ona będzie tym nadnaturalną osobą w związku, przez którą dziecko właśnie też może się urodzić nadnaturalne. Więc słuchajcie, wiecie, wszystko przed nami. Co byś chciała? Stworzyć eliksir już?
Ha! Hazubi!
Alchemia, flakonik rozkoszy, okej.
Wagno!
Szybko poszło, przygotuj eliksir. No to dawaj, spróbuj. A ten tutaj ciebie. Flakonik rozkoszy, składniki. No dobra, stwórz, dawaj. Nie wiedziałam, że tak szybko to pójdzie. No ale okej, co ty robisz? Czytasz Smocza Era. No okej, a potem idziemy do teściów, więc się przygotuj lepiej, a nie Smocze R czytasz. No dobra, pokaż Aurora. Dawaj, zrobimy ci fotę. O, proszę bardzo, proszę bardzo, jak ładnie. Brawa ty. No, bo skoro wiecie, ta generacja, znaczy to pokolenie tak by się wiązało z tym wszystkim i mieszkamy w tym mieście, więc też to zobowiązuje, więc myślę, że moglibyśmy tu się tym dodatkiem ogólnie nadnaturalnym pobawić po prostu. Więc dajcie znać, co myślicie, w jakim kierunku, co tam, jakieś może macie dla mnie rady.
A, okej. Tworzenie, okej. Czyli stworzyłaś go? To nie ty. Próbka minerału, to jakieś próbki. Okej. Jest. Ciekawe. No dobra, wiesz co, zrób siku i jedziemy do rodziców. Do rodziców, gdzie oni są, gdzie oni są, gdzie oni są. Tutaj są? Dalej mają koty? O! No jak Dylan jest poza domem? Tu ktoś jedzie, może wraca. Nie. Dlaczego jest poza domem? No dobra, to my wrócimy do domu i zaprosimy ich do siebie. To gdzie oni się szlajają? Ciekawe. Dobra. Poczekaj, a pokaż mi, nie no, ojciec żyje i mamik też, więc... Dobra, zaprosimy ich, spróbujemy ich zaprosić, może do nas przyjdą, może zechcą do nas przyjść. Dobra, powiedzieli, że zaraz przyjdą, ale tylko Nikodem nie przyjdzie, także zrobimy placka dyniowego na tę okazję. Kto to idzie? Pani nie zapraszałam na pewno. Paparazzi, no tak, jesteśmy popularni. Boże, gdzie on jest? <laughs> No ciekawa jestem, co tu się wydarzy jeszcze. Dobra. Co idziesz? Posprzątać idziesz kuwetę kocią, więc w sumie dobry pomysł. O, idzie mama, idzie tatuś. A to kto? Paparazzi. O, jest. To Karen? Karen, pomalowałaś włosy, czy mi się wydaje? A ty co tutaj masz? Dobry interes. Mhm. Boże, jak się nazbierało tych paparazzi. Dobra, chodź tutaj, przywitaj. Zaproś do środka. Zaproś ją i zaproś tatulka. Dawaj, zaproś ich do środka. Dobra, oni teraz będą tu się baczyć, bo... Okej, no większe zamieszanie to jest potrzebne, rozumiecie? To nie jest taka prosta sprawa, żeby zaprosić kogoś do środka. Ten tu drze się. No chodźcie już, spokojnie, spokojnie. Ktoś do ciebie dzwoni? Weź zignoruj na razie. Proszę się zapoznać z rodzicami. <laughs> Przywitać się z osobistością. O kurde, ty jesteś osobistością, Dylan? No na jednej gwiazdce, a ty, Karen? Nie, ty nie. <laughs> Ty nie jesteś osobistością. Dobra, to pogadaj z mamą. Ten jak się odwalił w ogóle w garnitur, <laughs> przylazł w garniturze. Pogadaj z mamą, bo ty w ogóle z Karen masz słabe kontakty.
Ah, Gunadata.
Ojciec pierwsze co to wlazł do chaty i na kompa. No super.
Nor.
Przyjazne. Poplotkuj z nią, zapytać, co tam słychać u sąsiadów.
Bibla Nerf to Wibzana.
<laughs> Dobra. Zrobiłeś ten placek, to zawołaj na posiłek. Wszyscy.
Hmm.
A idziesz się zapoznać z teściem przyszłym, niedoszłym. No dobra. Co ci nie podoba się? Nie podoba ci się teść? <laughs> O Jezu, aż mi w gardle coś. <clears throat> Ojeju, ojeju. No przywitaj się z nim, chyba że on nie będzie chciał się z tobą przywitać. O, a one sobie jedzą placek. No dobra, to nie witaj się z nim. Najpierw zjedzcie.
Hmm.
No zejdź mu z drogi, bo ty mu stoisz w drodze chyba, a on tobie. Podejdź. Boże, o co chodzi?
Tosa.
Podejdź tu.
No dobra. To weź talerz. Teraz go zablokował, ten nie podejdzie. A tam. Tyle by z tego było, słuchajcie. Dobra, <clears throat> sami. Znaczy, tutaj może być z tatą coś. Adoptuj zwierzaka od sąsiada. Nie, nie chcemy już zwierzaka. Jak coś, to może sobie jakiegoś pieska potem sprawimy, czy coś. Na razie nie. Także taka niedzielka, słuchajcie. Niedzielka tutaj rodzinna. <laughs> Tutaj gnił. No ale dobra, Scott, byś się przedstawił jednak. Wiesz, tutaj tak jesteś, ale cię nie ma. Przywitaj się, a potem przywitaj się z Karen. Z twoimi teściami, no.
Not with.
Dobra, zostaw go na razie. No zostaw go na razie. <laughs> Wie się, że jest znana z badania możliwości, jeśli chodzi o romansowanie? Nie. O, wow, o wow. O wow, możemy się lepiej poznać, dzięki. <laughs> Fajnie. No nie, no bez przesady, Karen. To już ja wiem, dlaczego ty masz ten portal randkowy, tu jakieś masz zachcianki na młodszych? Dobra. Może weź tam z nim coś tutaj pogadaj więcej. Więc rozmów? No dawaj. No dobra, to taka wizyta. O, Decker! <laughs> Rośnie nam mały kotek. Muszę dodać lepsze światło do tej sypialni, bo nie mają w sumie tylko te świeczuszki. Dawaj, Decker! Dawaj, dawaj, dawaj! <laughs> Ciekawa jestem, jak będzie wyglądał. Ojej, jaki słodziak! Ale słodki. Weź go przytul, uczucia, przytul. Ojej. Decker ma dziś urodziny. No dawaj, przytul go, no. Gdzie on polas? Decker gdzieś polas. Aha. Dobra, byśmy wyprosili ich stąd. Już do domu byście poszli. Wyproś. <laughs> Zachęć do przytulania na kanapie. No wiesz ty co? Jaki on... Patrzcie. Dawny wróg? Dawny wróg. Ciekawe. W ogóle dużo takich znanych osób tutaj do niego tutaj przyjechało. Znaczy dla niego znanych, nie? Proszę wyjść już stąd. Oni w ogóle chyba zbytnio się nie polubili. Co, przytulasz tego kota, czy co tam? A on nie chce, żebyś go przytulała. To weź uczucia. Nie, nie przytulaj. Tylko mów do niego, uczucia, pogładź go. I jupi, jupi, jupi! Dobra, Aurora dostała awans. Jesteśmy teraz stażystką szpitalną. Pokaż, Aurorka. Który to czwarty? Teraz musimy jeszcze jakieś badania robić. Okej. No i ona też ma katar, więc dałam jej, żeby od razu poszła, wiecie, Stworzyć to. Patrzcie, ona trochę polubiła trochę tej alchemii. Dobra, wrócisz do domu, zjesz sobie szprotkę. Ten tu wrócił, to teraz ćwiczy, no bo mu potrzeba tego do pracy. Weź bez potu, w sumie i tak się spociłeś. I tak będziesz śmierdział, więc tak, to taki poniedziałek. Kurde, brudny ten zlew, trzeba będzie go zaraz umyć. Więc fajnie, skoro Aurorka się podjarała tą alchemią, więc myślę, że będziemy tutaj ją ćwiczyć i może coś tam, wiecie. Może coś tam się potoczy i może Aurorka się zmieni właśnie w taką wiedźmę. Może wypije jakiś flakonik zmieniający ją. Tylko teraz pytanie, czy taki uda nam się zdobyć, bo to wiecie, że nie jest takie łatwe. Bo fajnie by było właśnie, żeby ona została. W sumie chciałabym, żeby ona się zmieniła, co? Co wy na to? Dajcie koniecznie znać. To by był w sumie spoko, spoko by była sprawa. To wtedy może byśmy mogli już wtedy tego Scotta zostawić w spokoju i niech już jak jest z nami, to niech jest. Chyba że sam dojdzie do wniosku, że woli tego chłopaka, co go zostawił dla nas. Ale to wiecie. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Jeżeli chodzi o nadnaturalność naszej Aurory. Dobra, posprzątaj ładnie. Posprzątaj ładnie i co, zabawy ci brakuje. To wiesz co, wyślesz prezenty dla was. Więc o co tutaj? O rachunki, to zapłać i wysyłamy prezenty. No i dobra, słuchajcie, lecimy właśnie z prezentami od was. I patrzę, że tutaj przesyłacie, że seria z Ingrid się kończy, że szkoda. Tak, wczoraj był przedostatni odcinek, a za tydzień już ostatni. Ale mówię, nie martwcie się, mamy Legacy, przed nami jeszcze sporo odcinków z Legacy, w ogóle kolejne pokolenia Legacy. Będę chciała, żeby też były tematyczne, tak jak tu mamy naturalny wątek, tak czwarte pokolenie będzie też jakieś inne, z innym wątkiem, więc nie martwcie się, trójeczki u mnie nie zabraknie, a nawet może pojawi się jakaś nowa seria właśnie zamiast Ingrid, więc spokojnie, mam nadzieję, że Wam się spodoba też. Dobra, także tutaj mamy, to przyjmiemy na ostatnim odcinku, to też przyjmiemy na ostatnim odcinku. Co tutaj mamy? Ingrid była z nami bardzo długo, bo aż od kwietnia, naprawdę to była świetna seria i mam nadzieję, że Ingrid i jej rodzinka zawita u nas. Myślę, że jeszcze zawita i to spokojnie, nie martwcie się, jeszcze się na pewno pojawi i tutaj też przyjmiemy ten prezent właśnie u Ingrid. O, to też kolejna. O, patrzę, że lubicie, no jednak fajnie, jak takie piszecie rzeczy, bo widzę, że oglądacie i to jest takie mega miłe, naprawdę. Dobra, czy mamy coś do Aurorki? <laughs> Mamy, Aurorko nie rozrabiaj, więc przyjmujemy. Proszę bardzo. O, jaki ładny obraz. Pewnie, że chcemy. Dobra. Może wyślemy ten flakonik rozkoszy, który sama Aurora zrobiła. Flakonik rozkoszy prosto od Tak, flakonik rozkoszy, rozkoszy prosto od Aurory. Proszę bardzo, to dla Agi. Okej. Dobra. Kolejne, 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 kolejne. Otrzymałeś pozdrowienie od mojej pensji. Dobra, może od Milusi, okej. Wow, wow, 1250 simleonów, wow. <laughs> Dobra, to nam się przyda na pewno. Może podstawowy pakiet, okej. Pozdrowienia od Aurory. Teraz tak. Dobra, proszę, tak. Okej, okej, dobra. Okej, dalej. Co my tu jeszcze mamy? Pozdrawiam, ja też pozdrawiam. O, sztaluga, może nam się przyda, może ktoś jeszcze u nas będzie malował. Może dajmy ten nadnaturalny prezent. W sumie tu pasuje do naszej, klimatu naszego. O, to dla Ingrid, to też otworzymy u Ingrid. O, tutaj może pozdrowienia od Rona Anderson i od Victorii Thomas. Okej, to my pozdrawiamy. O, lampa, super. To my pozdrawiamy w takim razie od Aurory. Proszę bardzo, cyk. Elegancko, tak. No i dobra, chyba jeszcze jeden nam został, czy już nie? Może przyjmiemy flakonik. W sumie u Aurory gruba ryba, no proszę. U Aurory może będziemy właśnie otwierać te nadnaturalne, te flakoniki, bo może nam się trafi właśnie jakiś flakonik z tym, z przemianą właśnie w wiedźmę. Więc do Aurory możecie wysyłać mi flakoniki. To będzie dla mnie dobre do odbierania właśnie tutaj. No i co? Dziękuję Wam serdecznie za te <laughs> prezenty. Pozdrawiam wszystkich, którzy wysłali, którzy tutaj się pojawili, od których jeszcze nie przyjęłam, ale na pewno przyjmę. No właśnie, fajny pomysł. Może byśmy właśnie przyjmowali prezenty te z tymi flakonikami, te nadnaturalne tutaj u Aurory, bo może nam się trafi jakiś fajny flakonik i może się przyda na coś, więc będziemy eksperymentować. Także dzięki Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak Wam się podobało, subskrybujcie, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!